Witam w 13. vlogu na kanale. Dzisiaj już mamy godzinę 7. Od 5:20 działałem z Wodmircem. Poskładałem go do kupy. Już jest zapięty pod talerzówkę. Teraz tam przeregulowałem ją. O, widzicie, po podniesieniu 400 kg mamy suchutki układ. W środeczku tak samo. Ładnie podnosi. Chwila, moment. Wszystko zobaczycie na polu. A ja na takim krótkim wstępie zapraszam Was na odcinek. Ja idę, otwieram bramę i widzimy się na polu.
Także działamy, przejechałem już parę przejazdów. Teraz wam pokażę, jak to idzie. A więc ciągnik nie ma ciężko. Dymić nie dymi. 1,8 talerzówka, 16 talerzy. I w miarę to powiem wam szczerze, że kryje. Tutaj będzie wysiewana rzodkiew oleista na poplon. Jeszcze dzisiaj prawdopodobnie. Także oddzielne dwa materiały zrobię na kilka dni do przodu u mnie na kanale. Więc nawet nie muszę go nie wiadomo jak kitować, no bo 1800 obrotów w talerzówce to jest, o, to jest tak na spokojnie, gdzie sobie mogę jechać i jest wszystko ok. To nie? O. Zobaczcie. Dojeżdżamy. Wylali nam nowy asfalt. Oj, zobaczcie, jak podnosi hydraulika. Elegancko. Wrzucamy rewers i jedziemy dalej to talerzować. Także mówię, no nie ma jakoś tam ciężko. Bywały czasem i gorsze momenty, ale dobrze, że trochę popadało. Ziemia troszeczkę chociaż po części dostała wilgoci, więc to w miarę jakoś się przykrywa. O, rewers do tyłu. Dobrze, że jeszcze kiedyś się naradziłem z mamą i stwierdziliśmy, że przydałby się do ruskiego rewers, a że robiliśmy skrzynię biegów, to od razu można było kombinować z rewersem. O, puścimy sobie ją i jedziemy do przodu. Nie no, kryć kryje fajnie. Mówię, fajnie, fajnie to wygląda. Wrócę do Was, jak będę już tam kończył pole czy coś. Także wracam do Was, mówię, za niedługo.
Został mi ostatni przejazd. No i tam z tamtej strony pola poprzeczniaki. Tak to się tutaj <coughs> przedstawia. Talerzówka kryje luks. Nie mam co do niej zastrzeżeń. Jak widzicie, tutaj wszystko też suchutkie, czyściutko, tak jak powinno być, tak jak się powinno naprawiać to z głową i tak, żeby to było no zrobione tak, żeby nie ciekło, tak? Mi się podoba. Ściernisko zmieszane odpowiednio z glebą i teraz sobie tylko czekać na... W sumie no odprowadzę tylko tę talerzówkę i jadę po rozsiewacz lejkowy i wysiewam tutaj poplon, także dzisiaj dla <coughs> hydrauliki jest bardzo pracowity dzień. I jedziemy, no już ostatni przejeździk, także będzie elegancko. Zobaczymy, czy puściliśmy na raz. No tak nie do końca. Ale jeszcze zrobię tutaj jeden raz, bardziej się zbliżę do tej krawędzi i zrobię poprzeczniaki. W sumie to by było tyle z dzisiejszego odcinka. Taki króciutki vlog z talerzowania. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Dziękuję pięknie za 300 bodajże 3 subskrypcje. Już przekroczyliśmy tą barierę, którą chciałem przekroczyć do końca tego roku. Więc na razie tylko nic, tylko idzie wszystko na plus, także dziękuję jeszcze raz pięknie wszystkim moim widzom za docenienie mojego kanału i trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku z wysiewania poplonu.